Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jak wiecie, FIFA 17 zbliża się już ku końcowi. Mamy teraz i później będą jeszcze totsy, MLS i tak naprawdę to już będzie koniec FIFA. Więc tak się zastanawiając ostatnio, jak to było w FIFA 16 właśnie na koniec, stwierdziłem, że fajnie będzie nagrać dla was taki Opening, w którym otworzymy sobie paczki właśnie w FIFA 16, zobaczymy, jak to tam było, co ciekawego uda, uda się nam trafić. Oczywiście, zobaczymy też na rynek transferowy, jakie karty się tam znajdują, ile kosztują, jak to wszystko wygląda. I jak widzicie, niestety nie ma tutaj paczek specjalnych. Nie ma paczek za 15 tysięcy, nawet. A szkoda, bo myślałem, że takie właśnie się będą znajdowały. Fifa 16, jeszcze także zostawili to dla tych, którzy po prostu grają. Największe możliwe paczki to paczki za 7,5 za końców lub za 150 Fifa Points, więc ja będę otwierał właśnie za 4600 Fifa Pointsów, ale zanim to zrobię, zajrzymy jeszcze właśnie na rynek transferowy, a zanim zajrzę na rynek transferowy, chciałbym Wam naprawdę podziękować, bo to, co zrobiliście przez ostatnie dni jest naprawdę no, niepojęte dla mnie, bo... Kiedy powiedziałem wam o tym, że no mam takie małe marzenie, że chciałbym przed Fifom 18 zdobyć 600 tysięcy subów nagle w ciągu dwóch dni. Doszło prawie 2000 nowych subów. To jest coś niesamowitego. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Lecimy dalej po suby. Po oczywiście dobre paczki. No i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Ale wejdźmy na razie na rynek transferowy. Tak jak już obiecałem, żeby Wam to już nie przeciągał nic. Zobaczmy na karty specjalne. Jak to wygląda, jeśli chodzi o karty specjalne? Mamy takiego WEAGA na przykład, który kosztuje 700 tysięcy. Ale LEMAR, zawodnik, który naprawdę ma fajne statystyki. Minusem jest może to że ma tylko 3 gwiazdki sztuczek kosztuje teraz 50 tysięcy, zobaczmy na innych Felipe Luiz, Bakambu Bakambu naprawdę fajna karta, mamy Icardiego, Aleksandro Feguli 90 tempa, jest Laudrup za 300 tysięcy no i mamy Roberta Lewandowskiego 98 overall prawie milion końców. no niesamowite Iguain do tego, ale zobaczcie na to ten Iguain za 700 tysięcy a ten za 170 tysięcy. No taka mała różnica, także myślę, że Lewandowski też będzie tańszy. Pewnie jakbyśmy poszukali. Jest tutaj też kilku innych zawodników. Zobaczmy sobie Inzagi. Jestem ciekaw, co mamy tak powyżej pół miliona, załóżmy. Czy tutaj mamy jakieś naprawdę mega fajne karty? Jest Godin, Silva. No można szukać, szukać i patrzeć, ale fajnie jest naprawdę wrócić do poprzedniej FIFA i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak wyglądały karty. Także myślę, że no, może delikatnie możemy to nazwać już retro pack openingiem. Jest Kedira Futis, jest też Marcelo, tutaj zwykły, znaczy zwykły, no, inform po prostu. Mamy też Milika 87. Naprawdę, naprawdę fajnie jest tak sobie zobaczyć, jakie tutaj były karty. Jeśli chodzi o Lewandowskiego, już wiem dlaczego on jest tak drogi. Zobaczcie, jest jeden jedyny na rynku transferowym. Także no, w sumie się nie dziwię. Mamy też na przykład Toty Cristiano Ronaldo za 2,5 miliona. A Zobaczmy, czy będzie tutaj Messi. Leo Messi, karta specjalna. Również Toty, 3 miliony 200 99 overall. Chyba go trafiłem w pastę. Dlaczego tak jest, to nie wiem. O! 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 Leon! What the fuck! What the fuck! No cóż, fajnie było powspominać, ale teraz pora zająć się otwieraniem paczek. Otworzymy sobie 30 takich paczek, zaraz zobaczymy, czy uda się naprawdę coś fajnego trafić. Takie mam dziwne uczucie, jak otwieram te paczki. No tak się zastanawiam cały czas, czy będzie walkout, czy jednak nie. E, co my tu mamy? 76 overall największy. Będę wam pokazywał paczkę, w której będzie overall większy właśnie od tego, który trafiłem najlepszy. Albo taką paczkę, w której zawodnik naprawdę będzie fajny, warty pokazania co my tu na razie mamy? 76 to najlepiej? Jest 77 Fernandes. Na razie to są karty złote, nieświecące. No zobaczymy, czy jakiegoś fajnego, świecącego się oczywiście zawodnika uda się trafić. Ogólnie zapraszam was też dzisiaj wieczorkiem na stream o godzinie 19:00, oczywiście na Twitcha. Macie link pod spodem w opisie. Na pewno zrobię sobie te SBC, które teraz właśnie nowe wyszły. Zagłosujemy sobie na Bramkarza, a do tego pewnie zrobię SBC sobie smalinga, bo jest naprawdę mega, mega tanie. Więc tutaj, oj, oj, aj, niestety. Myślałem, że może Blateng. 77 overall. No, zawodnik Herty raczej drogi nie będzie, naprawdę fajnie. I jej to zrobiło, jeśli chodzi o, o to, w jaki sposób można dostać właśnie Smallinga Footist. W ogóle ja nie rozumiem, dlaczego niektórzy ludzie narzekają. Przecież to jest tak mega tanie. Colman 81 Overall. Najlepszy zawodnik póki co trafiony, jeśli chodzi oczywiście o overall. A wracając do tematu. Nie wiem dlaczego ludzie narzekają na tego właśnie smalinga Futis. Przecież tam on kosztuje ogólnie chyba 40 tysięcy, jeśli nie macie żadnych kart w klubie. A jeśli macie jakieś karty w klubie, to jest naprawdę mega, mega tanie. No praktycznie za darmo taka mega dobra karta, bo on jak wiecie, obrońcom jest świetnym, a jeszcze jak ma zbustowane statystyki, to musi się grać nim fenomenalnie. Zobaczmy co my tutaj mamy, Maxer, Mxer, przepraszam, no nic na razie ciekawego, szkoda, że to są takie paczki, naprawdę żałuję, że nie zostawili innych paczek, no ale chciałem dla Was bardzo nagrać taki odcinek, zobaczmy co będzie dalej, no być może jakiś naprawdę fajny zawodnik środkowy, obrońca, to jest Godin, 86 overall, to byłby walkout w sumie chyba w tej FIFA, do Godin jest walkoutem, nie? 86 overall Godin, no to nie ma co narzekać. Jak za takie paczki, to naprawdę, naprawdę nie jest źle. Paczki za 7500, tutaj mamy jakiegoś nieświecącego. Tadic. E, tak szukam w ogóle jakiegoś fajnego akcentu, fajnego czegoś właśnie z poprzedniej Fify. Nie wiem, bo niektórzy z Was też pewnie grają w tą Fifę, także możecie dać znać oczywiście pod spodem w komentarzach. Aż oho, zlagowało się, będzie walkout, będzie walkout, bo się zlagowało. Szkoda, że walkoutów wtedy jeszcze nie było, ale to nic. Środkowy obrońca z Bayernu. O, Szato. W Szatowym w ogóle bardzo fajnie się grało. On miał 4 na 4 gwiazdki sztuczek i gwiazdki słabszej nogi. Tego Huntera sobie wezmę, bo tak naprawdę nie wiem po co to wszystko zbieram, bo najprawdopodobniej do tej FIFA już nie, nie wrócę. Też w ogóle moje kąt na którym sobie grałem serię Draft11, także tutaj też żadnych kart nie mam. Środkowy obrońca z Chelsea i to jest Zuma 79 overall. No, środkowych obrońców mi dajecie, ale teraz pora na coś lepszego. Kogoś bardziej... Takiego wow! Bardziej zawodnika ofensywnego bym tutaj poprosił. Rekord mam taki podpaczki zrobiony: 29-32 to akurat idealnie. Co my tutaj mamy? Nie, no to takich to nie chcę. O, czyżby! Aj, przez chwilę myślałem, że to jest Tiwo kurtua to jest tylko miniole 78 overall. Aj, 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 ale mnie strollowali, ale mnie strollowali. Swoją drogą zastanawiam się, jak będzie wyglądała animacja otwierania paczek właśnie w nowej FIFA. Bo to jest też ciekawe, dowiemy się dopiero tego m, trafiłem z Woreza z Barcelony. To mógłby być dobry clickbait, ale to nie na moim kanale. Właśnie tak dowiemy się dopiero w sierpniu, jak będzie się prezentowało to wszystko, jak będzie wyglądało otwieranie właśnie paczek, ta cała animacja. Mamy napastnika, to jest Dempsey. Dempsey 81 overall, no kilka zawodników powyżej 80 już trafiłem Tylko teraz żeby trafić coś lepszego jeszcze od Godina, to naprawdę byłoby fajne, taki 87 Nie pamiętam kto miał 87 overall, ale czekam na takiego zawodnika, zobaczmy co my tutaj mamy e, Rolana, ajajajaj aj, aj, aj. Swoją drogą ciekawe czy kiedyś też nie nagram jakiegoś e, Retro draftu, właśnie z FIFA 16, to mogło być naprawdę interesujące. W ogóle widziałem chyba, że Koza robił z poprzednich, z poprzednich FIFA takie odcinki ala drafty, także to też fajnie mu, fajnie mu to wyszło. Mamy tutaj 1000 końców yy, i co? I lecimy dalej. 1900 FIFA points do końca. 29 tysięcy końców na moim koncie Pamiętam w ogóle w tej FIFA 13, jeszcze jak się otwierało te paczki za 7,5 tysiąca. To naprawdę to były dobre paczki, w nich można było trafić wielu fajnych zawodników. Ja w takich paczkach chyba trafiałem właśnie Totsy. Nie wiem w jakiej paczce trafiłem Baila, bo nie pamiętam, czy to była zwykła taka paczka, czy jakaś paczka specjalna. Ale wtedy można było coś trafić. Teraz wygląda to trochę gorzej. Takie paczki za 7,500, tysiąca w FIFA 17 to są praktycznie nie do ruszenia, no Mało kto tego otwiera, już wolałbym sobie zagrać draft i spróbować gdzieś tam właśnie dojść do następnej rundy, dostać lepsze paczki, niż otworzyć sobie właśnie te paczki za 7,500, tysiąca. Tak to się prezentuje. 1450 FIFA points, a dokładnie nawet 1300, już do końca, czy będzie coś mega, mega fajnego. To jest Henderson 79, no na razie najlepszy Godino, 86, no, także jak na jak na taki opening to myślę, że nie jest źle, ale Szczerze mówiąc liczyłem na coś lepszego, pokażę Wam jeszcze Team of the Week jak nie zapomnę Jak to się prezentowało na koniec FIFA, jakim Team of the Week zakończyliśmy i Barbo. Oj tym panem to tutaj można było grać, w takim razie tak, to sobie quickcelujemy. Przejdźmy dalej, zostało jeszcze, no kilka paczek jeszcze otworzę, 1000 Fifa Pointsów jeszcze przed nami i co my tutaj mamy? Co my mamy w środku? Bramkarz, nie! Takich to ja nie chcę, halo! Cztery paczki bodajże jeszcze do końca, także no... Wątpię, że kogoś ciekawego uda się jeszcze wypakować, ale być może Sigurdsson. Ile on ma w ogóle gwiazdek? Tutaj 3 na 3, tak to się prezentowało. No, myślę, że godzina będzie ciężko pobić w tych trzech paczkach do końca, razem licząc oczywiście z tą. Zobaczmy, kto będzie w środku. Nie, no, Szweda, to ja bym chciał innego. Jeśli dajecie mi, oczywiście, Szwedów, to proszę tutaj zlatana Ibrahimowicza i ja będę zadowolony. Ale te serwery w ogóle dziwnie działają. Ostatnia paczka za FIFA pointsy, i otworzymy sobie zaraz chyba kilka jeszcze paczek za końcy, bo i tak nie są mi tutaj potrzebne. I co my mamy w ostatniej? No nie, no nie, co to ma być? Ale ten Cardona chyba był ok, tak, dobrze pamiętałem. 4 na 4 Środkowy pomocy i ofensywny, tutaj weźmy sobie tylko fitness. No i ja sobie otworzę te jeszcze paczki. Ogólnie, właśnie dajcie znać, czy gracie w tą FIFA 16, bo widziałem, że kilka osób właśnie pisało nawet u mnie na streamie, na czacie, że oni nie kupili FIFA 17, grali do tej pory w FIFA 16. I dopiero jak wyjdzie FIFA 18, to wtedy przerzucą się na, na właśnie najnowszą grę od EA. No i zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. No na razie nic nie mogę, jest Torres. Nazwiska dobre: Torres, Suarez ale Godin chyba będzie najlepszy, 86 overall Godin no niby to jest zawodnik Atletico, ale i tak się cieszę, że go trafiłem co my tutaj mamy, Iguain nazwiskami mnie dobrze trollują, Iguain w ogóle jest teraz ym, informem jak widzieliście, ma 80, przepraszam 94 overall właśnie w tej Fifie no i on będzie do trafiania już chyba do końca do końca Fify 16, że tak powiem, do końca istnienia jej serwerów bo ostatnio chyba wyłączyli serwery właśnie w Fifie 12 i 13 Także coś takiego mi się właśnie obiło o uszy. Grismana też chętnie bym trafił w środku. Czy będzie Grisman? No nie, co to ma być? Co my tutaj mamy? To już jest przedostatnia paczka na 100%, aż coś do mnie przyszło. Prawy pomocnik SISOKO 80 overall. Jeszcze fitness. To sobie zabieramy, resztę quickserujemy. I być może będzie jeszcze jedna paczka. Bo jak to on quickseruje, to wydaje mi się, że jeszcze wystarczy mi na kolejną, ostatnią już na pewno paczkę. A tutaj mamy. Ojejej, ojej, ojej. ojej, ojej. Nie, to raczej mi się nie podoba i czy będzie ostatnia paczka? Chyba będzie, tylko muszę trochę sklikcelować. Okej, okay, zdecydowanie ostatnia paczka na dziś. No sami ocencie czy to był udany opening, czy jednak nie. Wydaje mi się, że troszkę taki średni. No niby trafiłem, trafiłem niby tego Godina 86, ale raczej on mi się nie zwrócił. Zobaczmy jeszcze ile w ogóle jest wart teraz. Jaka jest cena za Godina na rynku transferowym? Oczywiście nie Godin w informie, bo to byłoby super, godinę, jego godiny jak to się prezentuje, będzie z 5000, zobaczmy, 4.5085, a 86, nawet ze 4500, ale on miał toca, mało tych godinów w ogóle, takiego toca to mógłbym trafić. Jeśli chodzi o ostatnie Team of The Week FIFA 16, tak to wszystko się prezentowało. Jest Iguain, jest Lukaku, 87 Tempa, 91 Strzałów, mamy tutaj Pepe, 88, na bramce jest polski akcent, mamy Jankowskiego tutaj z Piasta Gliwice, także tak to wszystko się prezentuje. No cóż, mam nadzieję, że taki mały, krótki odcinek właśnie retro wam się podobał. Piszcie oczywiście, co sądzicie o tego typu odcinkach. Myślę, że za rok, kiedy będzie kończyła się FIFA 18, nagramy retro pack opening właśnie z FIFA 17. Jeśli oczywiście będziecie mnie nadal oglądać i będziecie chcieli więcej takich odcinków. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was wieczorkiem na streama. Porozmawiamy, pochillujemy jak zwykle. No i mam nadzieję, że coś fajnego też się będzie działo, jeśli chodzi o SBC, paczki czy też drafty. Do zobaczenia, na razie i piona.